Dzisiaj jesteśmy w Szlembarku, niewielkiej, urokliwej wiosce należącej do gminy Nowy Targ. Stoimy na działce 16-arowej, która według planu zagospodarowania przestrzennego w 75% leży poza planem, ale w związku z sąsiedztwem budynku mieszkalnego i dojazdu drogą gminną uzyskamy warunki zabudowy. Pozostała część leży w terenach budowlanych, mieszkaniowa jednorodzinna. Idealne miejsce pod dom jednorodzinny, daczę czy bacówkę. Szlembark jest miejscowością turystyczną. Dla miłośników pieszych wędrówek istnieją szlaki turystyczne w Gorce, Pieniny. Najbardziej popularne są szlak turystyczny na Turbacz, na Trzy Korony, Palenice, Sokolice. Położona jest przy drodze, przy ulicy Słonecznej. Stąd mamy widok na góry niedaleko, mamy Jezioro Czorsztyńskie, też trasy rowerowe wokół Jeziora Czorsztyńskiego.